W ogóle to patrzcie, co kupiłam dzisiaj w sklepie razem z moją mamą. Dynia pierwsza, więc na pewno muszę coś z nią zrobić. Może właśnie jutro zrobię jakiś właśnie, wiecie, krem z dyni. To brzmi świetnie, także can't wait, jesień się zbliża wielkimi krokami, także... No, przywitaj się.
Witam, witam. A ty nagrywasz vloga?
Tak.
O, nie, nie.
Oliwia jedzie. Pierwsza nasza przejażdżka, kochani.
Wchodzimy w zakręt, kochani. Wchodzimy w zakręt. Prawie nie włączyłam kierunkowskaza. <laughs>
Przyjechałyśmy do lasu. Oliwka zdała prawko. Gratulacje dla niej.
Danke.
Uwaga, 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 bo parkuję. Czekajcie. Full skupienie. Jesteś.
Jak? Chyba wycierać.
Ogólnie, jak wyjeżdżałyśmy... Czekaj, tu mogę to postawić? Nie.
Przeżyłyśmy!
Jak wyjeżdżałyśmy, to ja byłam troszeczkę zeschizowana.
Ale dobrze jeżdżę, co?
Dobrze jeździsz.
No mówiłam, że dobrze jeżdżę. Ja się naprawdę... Przede wszystkim ja się dobrze czuję za kółkiem, a o to mi chodziło.
Więc tak, od teraz nasze przejażdżki to będzie...
Jesteś passenger princess.
Yes.
A ja jestem za kółeczkiem. Strada.
Lepiej nie. Lepiej nie kombinuj.
Lepiej nie? Tak mówisz?
Nie, dobra. Idziemy teraz do lasu.
Tak. Ej, nawet y, prosto zaparkowałam chyba.
Zaraz zobaczymy. Się okaże. Także
Zarąbiście, stara! Klasunia! Powiedzieć, że prosto zaparkowałam. To tyle.
Oliwia właśnie przyszliśmy z nią ogarniać, w sensie przyszliśmy ogarniać, w sensie Oliwka przyszła ogarniać. Ja przyszłam tylko potowarzyszyć, posiedzieć w samochodzie.
Ale fajnie w aucie się siedzi.
Yy, Bluetooth coś podłączać, jakieś sprawy, żeby wiecie, można było yy, muzyczkę puszczać jakąś taką fajną.
No bo mamy radio, które brzmi tak.
Connected. Connect. What the hell? To jest connected. To poczekajcie, czekajcie.
To jest takie wielkie zbliżenie, wielki umysł.
Big brain. No czekaj, to nie jest radio.
Ej, zaczynam rozumieć ludzi, którzy mówią, że jakby słuchanie muzyki w samochodzie ma inny wymiar.
Oddałam Marcie. E, Marta została D J-em na pięć sekund i od razu.
Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym filmie na tym kanale. Witam się dzisiaj z wami w poniedziałek, więc brudno, jak zwykle, ale lustro jest brudne jak... Chyba nie muszę tego komentować, także ja się zbieram standardowo jeść śniadanie, w sensie pić smoothie. Ostatnią fazę, także let's go! Pokażę wam, co sobie dzisiaj zrobiłam na takie drugie śniadanie, takie śniadanie do szkoły. Takie placuszki yy, zaparowało w ogóle. Nie, to wygląda źle, o Boże. Nie, myślałam, że to będzie ładnie wyglądać, no ale... Dobra, nieważne, nie było tematu. Ale to są placuszki jakieś zwykłe i w ogóle fun fact, one są bez jajka. Nie wiem, w sensie i tak chyba było w przepisie, albo, albo ja coś skiepściłam i po prostu nie dodałam jajka, nie wiem. Właśnie się zdziwiłam, że nie było jajka w przepisie, ale nie komentuję tego. Założyłam sobie jeszcze właśnie taką bomberkę, bo mi jest zimno. Więc lecimy do szkoły, guys! Czy tego chcę? Nie wiem, czy tego chcę. Chciałabym zacząć zmieniać moje nastawienie, bo ja w ogóle przyznam wam się szczerze, że nagrywałam vloga już w zeszłym tygodniu, kiedy zaczynałam chodzić do szkoły i ogólnie doszłam do takich wniosków, że ja nie czuję się w tamtym filmie. Ja mam wrażenie, jakbym po prostu naprawdę, może nie, że udawała, ale nie była w stu procentach, w sensie taką, wiecie, sobą, że jakbym po prostu czasami próbowała pokazać się z jak najlepszej strony i w ogóle, a tutaj też nie o to chodzi i w ogóle ja po prostu byłam taka załamana tym, że wracamy do szkoły i to była dla mnie masakra. Serio, ja przepłakałam cały po prostu dzień przed wakacjami, trzydziesty pierwszy, zresztą pierwszy też wrzesień i po prostu dla, naprawdę nigdy w życiu tak nie miałam.
Przysięgam wam z ręką na sercu, że po prostu tak nie chciałam wracać do szkoły, że po prostu byłam taka, tak negatywnie do tego wszystkiego nastawiona, że naprawdę to była masakra. I serio, jak ja co roku miałam jakąś tam, wiecie, motywację, że szkoła w ogóle, nauka, jakieś vision boardy, wszystko. Back to school, w sensie, w sensie back to school takie, ja nic tutaj nie robiłam zbytnio, ale po prostu, wiecie, tak dla siebie. Wiecie, po prostu, wiecie, jakieś zeszyty, długopisy, wszystko. A w tym roku to ja nie, to, tego nawet nie komentuję. Mój powrót do szkoły był kiepski. Więc też stwierdziłam, że nie ma tak naprawdę co, jakby wiecie, stawiać czegoś albo kontynuować w ogóle czegoś, co jakby nie zgadza się ze mną, co jest czym jakby wiecie, z czym ja się nie czuję, więc stwierdziłam, że nie, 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 tak być nie może i spędzicie teraz ten tydzień szkolny, drugi tydzień szkoły ze mną, także takie są plany, zobaczymy, jak będą. E, dzisiaj wzięłam torbę, bo, bo, bo co, bo mam mniej lekcji, w sensie nie mniej lekcji, ale takie, wiecie, takie lekcje, gdzie po prostu wzięłam sobie iPada i będę na nim pisać. Tak, bo mój plecak ogólnie jest cały brudny. Ja nie komentuję tego w ogóle. To jest ostatnio mój totalnie ulubiony kubeczek. Dostałam go od Tosi i po prostu go ubóstwiam, serio. Się prezentuje mój poranek z niemieckim, kochani. Bo dzisiaj e, pani mówiła, że może pytać, więc ogólnie to mówię. I fit dzisiaj to jest zupełnie nic, wiecie, po prostu są to jeansy, t-shirt i bluza i to jest w ogóle, w sensie bluza, i tak bluzę zdejmę zaraz w szkole, bo w szkole, wiecie, jest gorąco, w sensie tak ciepło, a no na dworze jeszcze jest już zimno, więc tak. Mamy dynię i będzie właśnie z nią kręcić obiad. Zrobię spring rollsy z dynią, mam straszną ochotę na spring rollsy, a właśnie mam dynię i przygotuję sobie jeszcze krem z dyni na wieczór. Więc let's go. I am so excited. Ja nie wiem, ja się tak jaram po prostu dynią.
Tak się prezentują moje spring rollsy, nie wyglądają one pięknie, ale umówmy się, są przepyszne na pewno. E, to jest, nie będę wam mówiła dokładnie, co tutaj jest, bo jest wszystko, ale zbieram się za jedzonko i tak. I oglądam do tego um, moje życie z Walterami. Jak nastawienie? Ogólnie to kupiłam tą spódniczkę na Vinted i na początku w ogóle myślałam, że jest zbyt taka obcisła i w ogóle nie wiem, ale ona jest z Pull and Beara, w sensie, no, do tego y, t-shirt taki lekko żółty, także let's go dzisiaj do szkoły, a dzisiaj biorę już plecak, bo to jest masakra. Jak ja wczoraj po prostu wzięłam tą torbę, to myślałam, kręgosłup mi tak przekrzywiało, ja po prostu wszystko mnie bolało. Nie, ja jestem zwolenniczką, jestem zwolenniczką jednak noszenia plecaków do szkoły, bo torba, no mówię, no dla mnie to się nie sprawdza totalnie, także lecimy do szkoły. Moje nastawienie dzisiaj jest lepsze, mam takie wrażenie, w sensie, nie wiem, tak wiecie, tak jakoś inaczej, na pewno lepiej niż w pierwszym tygodniu szkoły. Patrzcie tylko na to, jesteśmy właśnie u Gabi i Gabi ma dynię i są po prostu, ja szczerze chyba pierwszy raz widzę dynię, jak tak rośnie, naprawdę jakoś tak, no patrzcie tylko na to, oh my goodness, I am in raj, jakby, ojej, ja jestem dziwna. Czuję, że muszę wam to powiedzieć, bo aktualnie czuję się, jakbym była w zupełnie innym apogeum jakimś, to jest w ogóle porąbane, bo siedzę sobie właśnie i oglądam, w sensie mam wrażenie, jakby po prostu, jakbym nagle poczuła taką falę takiej jesiennej aury, takiej wrześniowej, że po prostu przedstawię wam ten obrazek. Siedzę sobie, wiecie, na kanapie takiej, ale takiej, wiecie, ogrodowej i widzę przed sobą sad, na który padają promienie słoneczne. Jest lekki wiaterek, są lekkie chmurki na niebie i po prostu czuć taką wrześniową aurę. I ja nawet nie potrafię wam tego opisać, bo czuję się po prostu Ja naprawdę poczułam taki vibe jesieni, że w ogóle takie, taka mnie refleksja naszła, jacy my, jacy my możemy być wdzięczni za to, że możemy doświadczać tego, jak pory roku się zmieniają, że możemy się przystosowywać do tego, wiecie, że na przykład, nie wiem, jakieś ubranka, wiecie, na tą porę roku jakieś posiłki na daną porę roku i tak naprawdę mam wrażenie, jakbym się zatrzymała, jakby czas się zatrzymał aktualnie. I to jest takie, ja nie potrafię tego nawet opisać, bo naprawdę nie czułam się tak dawno. Ostatnio mam wrażenie, jakbym cały czas pędziła i w ogóle aktualnie czuję się pięknie. Jakby naprawdę mogę użyć słowa tego pięknie, po prostu wiem, wiem że prawie nic y, nie rozumiecie, ale e, musiałam się podzielić z wami tą refleksją, bo komary mnie gryzą. Bo poczułam tak to ogrom, ogromnie poczułam jesienną aurę. To jest cudowne. Witajcie kochani, jest piątek, weekend, początek. E, ja właśnie, jak widać, klasycznie zbieram się do szkoły, e, jestem już mniej więcej, wiecie, ready. Zawsze się z wami, z wami jak już się właśnie witam, witam przed szkołą, to zawsze po prostu na ostatnią chwilę, bo dosłownie chyba za pięć minut wyjeżdżam, jeszcze muszę spakować swoje rzeczy e, do plecaka. Dzisiaj w ogóle mam tylko pięć lekcji, więc to jest, to się nazywa po prostu zacząć weekend. E, tak, więc, ale i tak na ten czas jakby cieszę się i tak wiecie, że będę miała po prostu więcej czasu na naukę biologii. Tak, chciałabym się naprawdę bardzo dobrze do tego sprawdzianu przygotować i ja wiem, że ja tutaj gadam po prostu o tym strasznie dużo, ale, ale ja jestem kiepska z biologii. I, i to właśnie jest mój problem, tylko ja dużo czasu potrzebuję na naukę. Także zaczynamy dzisiejszy dzień. Pociesza mnie ten fakt naprawdę, że jest piątek, że zaraz się zaczyna weekend i że mam dzisiaj tylko pięć lekcji i, i tak, tak powinno się zaczynać weekendy co tydzień, także let's go!
Wróciłam do domu i ogólnie powiem wam tak, bo w ogóle wcześniej wspominałam o tym rano, że kończy się o dwunastej, kończyłam o dwunastej i ej, wiecie co, jeszcze tak przerwę, autentycznie i mam wrażenie, że co zaczynam nagrywać i w ogóle coś do was gadać, to mi jest zimno. Ja nie wiem, naprawdę ja nie wiem. Nieważne, serio, nagle mi się zrobiło zimno, mi się mi ciarki przyszły, ale to nieważne. Zapisałam poduszkę. Życie. A i w ogóle, i to chciałam powiedzieć, to jest to, że ja w ogóle planowałam, żeby ten po prostu, wiecie, że mówię, kurde, przyjdę sobie po szkole o dwunastej, w sensie, no będę, wiecie, po trzynastej w domu i wiecie, kurde, naprawdę więcej rzeczy zrobię w ogóle. Autentycznie jest zaraz godzina piętnasta, a ja nic nie zaczęłam robić. Jakby ja, ale wiecie, też potrzebowałam tego czasu, chociaż w sumie, kurczę, ciężko się przyznać, bo przesiedziałam i pooglądałam, oglądałam sobie YouTube'a, bo nie wiem, jakoś tak totalnie miałam ochotę właśnie sobie, bo ostatnio tak wiecie, do obiadu na przykład sobie oglądam właśnie, ostatnio właśnie skończyłam oglądać to Moje życie z Walterami, teraz zaczęłam Gilmore Girls, już wiecie, w te jesienne klimaty zaczynam wchodzić, ale dzisiaj miałam taką ochotę po prostu obejrzeć jakiegoś YouTube'a, takie wiecie, kanały, które oglądałam kiedyś i po prostu i to mi tak przed chwilą takie wewnętrzne dziecko, mam wrażenie. Także, także fajnie, odpoczęłam sobie troszeczkę. W ogóle zjadłam na obiad krem z dyni, który robiłam ostatnio i w ogóle to <laughs> było tak, że ja ten krem z dyni, to ja myślałam, że on mi nie wyszedł i w ogóle naprawdę. I nie wiem, bo zmiksowałam dynię pieczoną, tą Hokkaido z serkiem wiejskim. Ja tak z oliwką robiłam cały czas, w sensie oliwkę robiłam bardziej. E, właśnie tą zupę i naprawdę mi wchodziła boska. A ja jak zrobiłam, to ja, ja naprawdę ja mam wrażenie, że ja nie, nie jestem jakimś kulinarnym szefem. Po prostu ja nie umiem w takie rzeczy, więc jak ktoś mi powie, zrób coś na oko, to ja takie, tak, dokładnie, tak, zrobię na pewno na oko i wychodzi jak wychodzi. Ale zjadłam, żeby się nie zmarnowało, zrobiłam sobie do tego ciecierzycę, także, także tak. Zastanawiam się w ogóle, bo wiecie, dzisiaj jest piątek i przydałoby się jakoś tak troszeczkę odpocząć, bardziej, wiecie, zrobić coś takiego dla siebie i w ogóle, ale no mówię, no planowałam się uczyć tej biologii, jutro mnie nie ma cały dzień, więc już wiecie, po prostu jeszcze wieczorem przyjeżdżają goście, także więc chyba się troszeczkę właśnie usiądę, pouczę, zrobię sobie kawę, żeby sobie troszeczkę romantyzować ten czas. W ogóle mój slickback dzisiaj nie slickbackuje, masakra. Ja nie wiem, muszę kupić po jakiś mm, inną piankę albo coś, bo ja używam pianki z Taft i takiej piątki, tej piątki, takiej różowej i no raz działa, raz nie. Nie wiem. Także ja chyba teraz właśnie sobie wyjdę na dwór i będę jeszcze korzystała z tej pogody, bo jest jeszcze tak, wiecie, słonecznie. Dziś jest ostatni dzień, kiedy jest, są dwadzieścia dwa stopnie, wiecie. Ja właśnie jestem też, założyłam sobie od razu jak przyszłam do domu, się przebrałam, założyłam krótkie spodenki, bo i jest mi, było mi, może nie, że gorąco, ale No w sumie to wygodniej, żeby było po prostu mi wygodniej, okej? Także tak, lecimy robić kawę i idziemy się zbierać za biologię. Później sobie jeszcze wieczorem planuję pójść na siłownię, także tak się prezentują plany na ten wieczór. No, to popołudnie bardziej, bo wieczór jeszcze nie ma wieczora. Także zimno. No comment w ogóle. Wiecie co, jeszcze tak szybko dopowiem, bo aktualnie właśnie sobie przeglądam moją galerię i w sensie, w sensie zdjęcia z ostatniego czasu i po prostu wiecie, te wszystkie filmy właśnie do tego vloga, które wam nagrywam materiały i tak sobie uświadomiłam, że kurde, ja tak, bo ostatnio właśnie mam takie kurde, że czasami mam wrażenie, że nie potrafimy doceniać takich małych rzeczy, wiecie, takich drobnych momentów, a jak później na przykład, nie wiem, byście robili takie zdjęcia waszej codzienności, jak ja właśnie na przykład jak nagrywam vloga, to właśnie robię ich mnóstwo, żeby wiecie, cokolwiek mieć później na miniaturkę czy coś. I naprawdę człowiek tak dopiero zaczyna czuć taki klimat, że jednak jest kurde fajnie i że wiecie, że to jest jednak fajny czas. I ja naprawdę narzekałam bardzo na to, że muszę wrócić do szkoły, że wiecie, ale tak naprawdę, naprawdę jak patrzę na te wszystkie zdjęcia, to mi się aż troszeczkę łzy w oczach pojawiają, że, że to jest moje życie, że tak wygląda moje życie i wiecie, i że mogę to wszystko robić i ja tego nie doceniam. I mówię wam to, dlatego że myślę, że dużo osób też tak może po prostu mieć, że wiecie, że po prostu żyjecie, a jakby nie zatrzymujecie się, żeby wiecie, żeby po prostu dostrzec pewne rzeczy. I nawet to, że właśnie chodzimy do szkoły i że można czuć taki klimat, takiego września. Wszystko jest, wiecie, takie po prostu nowe, trzecia klasa i, i wiecie, i po prostu dynie się zaczynają. Jest taka, taka golden, może jeszcze nie jesień, ale wiecie, po prostu no możemy chodzić jeszcze, wiecie, w takich, no nie wiem, na przykład spódniczkach, takich, wiecie, i w ogóle, i po prostu słońce świeci jeszcze, jeszcze nie ma tej deszczowej jesieni i po prostu, wiecie, czekamy na coś, wiecie, że wiecie, żeby na przykład byśmy chcieli, żeby była jesień, żeby już po prostu, wiecie, sezon na swetry i wszystko, a będzie nam brakować jednak po jakimś czasie tego słońca i w ogóle i kurde, myślimy o tym na przykład, co byśmy chcieli, żeby było, a nie zwracam uwagi na to, co jest. Ja to mówię na swoim przykładzie, żeby nie było, że kogoś oceniam, po prostu ja tak mam i, i cieszę się, że potrafię to czasami dostrzec, że nie widzę tego codziennie, ale jak już to dostrzegam, może właśnie sobie dzisiaj też pojournaluję o tym. O, dzisiaj sobie poplanuję, tak. To jest, to ja naprawdę, ja kocham, to jest moja, taka moja forma relaksu, po prostu journal, planowanie, Pinterest. Dobra, ja lecę się uczyć, bo gadam po prostu jakieś zbędne rzeczy, przeglądam swoją galerię. Marta, widzicie, i idziemy. Ostatnio mam fazę na dosypywanie cynamonu do kawy. Po prostu naprawdę kocham, ubóstwiam. Nie wiem, co jeszcze, jeżeli jeszcze nie próbowaliście, to na serio bardzo polecam, bo jest pyszne.